Dzień dobry Państwu. Kiedyś już dawno temu w komentarzach sportowy zapytał mnie, czy ostre rzeczy w biżuterii mają swoją wartość. Czy to, że coś jest ostre, jest cenione w jakikolwiek sposób. Słuchajcie, no okazuje się, że trochę tak. To znaczy, pierwszy mój pomysł to były grzebienie. Tak jak tutaj macie pokazane grzebienie, szpilki do krawatów, brosze, no ale z drugiej strony, kurczę, no tam się nie bardzo jednak ceni tą ostrość, tylko to, jak on jest wykonany. No i tak mi to trochę nie pasowało, że to jednak ta ostrość tu nie bardzo jest ceniona w przypadku grzebieni, czy tak jak tutaj nożyc. To raczej są obiekty sztuki użytkowej, ewentualnie właśnie z jakimiś aplikacjami, które sprawiają, że stają się jubilerskie. To samo dotyczy broni, nawet bardzo starej broni, bardzo starych noży. Akurat tutaj w tym momencie nie pokazuję tego, ale było to pokazywane na samym początku. Tam był nóż z takim elementem zdobnym. Zresztą no, broń biała, zdobiona jubilersko, będąca obiektami sztuki jubilerskiej, to właściwie do dzisiaj jeszcze się coś takiego produkuje, ponieważ jest jeden płatnerz we Francji, który specjalizuje się w broni paradnej. No ale w końcu wymyśliłem, co to mogłoby być. No i popatrzcie tutaj. Tutaj mamy ostrza. Ostrza głównie są wykonane z brązu, ale są też ostrza nefrytowe. One są czy to do mieczy, czy do takich jakichś maczet, tak jak tutaj widzicie, coś, co wygląda jak maczeta. I to było cenione. I to było cenione do tego stopnia, że do dzisiaj Chińczycy wierzą w to, że nefryt chroni dom. Oni oczywiście w tym momencie tą ochronę domu przypisują jakimś duchom, które mieszkają w tym kamieniu, ale przecież tutaj nie chodziło o ochronę domu za pomocą duchów, tylko taką zwykłą fizyczną ochronę. Człowiek miał miecz, miał włócznię, miał maczetę, mógł bronić się czy to przed dzikimi zwierzętami, czy to przed jakimiś napastnikami. Tak jak widać było wcześniej, jeszcze raz wam to pokażę, to ostrze w brązowym kolorze, które jest na dole, ono jest pęknięte. Dlatego zapewne służyło w walce i uległo zniszczeniu. Pokażę Wam jeszcze jedno nagranie. Tutaj są do takiej broni drzewcowej ostrza, właśnie wykonane z nefrytu, z dość, dość fajnego materiału.
o zielonym kolorze. Dlatego no, okazuje się, że jednak to ostre też było cenione w jakiś sposób i w tym momencie w Chinach ta legenda, która jest związana z tym, że nefryt chroni dom, właśnie wynika z tego, że ludzie wierzyli w to, że znaczy zaczęli w to wierzyć, dlatego że w dawnych czasach używano nefrytu jako ostrza, tak jak tutaj te siekiery chyba, bo tak to, albo jakieś takie brzytwy, nie wiem nawet co to jest. Nefryt jest na tyle wytrzymały, że można było z niego robić bardzo wąskie, delikatne ostrza, lekkie, a jednocześnie one nie rozpadały się w czasie walki, tylko można było ich skutecznie przez długi czas używać. Z takich płytek wykonywano również części pancerza, czyli broń defensywną. Znana jest zbroja znaleziona w jednym z chińskich grobowców, która w całości była wykonana z nefrytu, spiętego drutem miedzianym i te płytki pokrywały ciało cesarza, który został złożony w tym grobie. Tyle moich przemyśleń. Mam nadzieję, że sportowy jest usatysfakcjonowany tą odpowiedzią. Generalnie nie znajduję żadnych innych przykładów. Chociaż może właściwie jeszcze jeden. Można by jeszcze powiedzieć tutaj o jednej rzeczy, mianowicie o krzemieniu pasiastym. Krzemień, który był ceniony przez ludzi z epoki kamienia łupanego za to, że dawał się łupać, jak sama nazwa epoki wskazuje, i podczas łupania można było uzyskiwać bardzo ostre krawędzie. I narzędzia z krzemienia są pospolite, natomiast krzemień, który był wydobywany na terenie Polski i przez długi czas był znany wyłącznie z terenów Polski, wyłącznie z terenów krzemionek opatowskich. Zresztą możecie tam pojechać do kopalni i zobaczyć te kopalnie prehistoryczne, jak one wyglądały, jak ludzie prehistoryczni, tak, w tych czasach archeologicznych organizowali wydobycie tego kamienia. I ten kamień znajduje się na terenie całej Europy, wyroby z tego kamienia, czyli z tego krzemienia, narzędzia. Po prostu on był, oprócz tego, że był użyteczny, to był jeszcze ładny. I nawet słyszałem taką hipotezę, oczywiście to jest nie do sprawdzenia, hipotezę wypowiedzianą przez jakiegoś archeologa, który mówił, no, że to był taki szpan mieć siekierkę albo jakieś tam inne ostrze czy nóż właśnie wykonany z krzemienia pasiastego, bo to po prostu wyglądało ładnie i atrakcyjnie.
No i to już chyba naprawdę wszystko. Więcej ozdób, w których wykorzystywano to, że kamienie można zaostrzyć, nie potrafię sobie przypomnieć. Oczywiście o broni i o broni zdobionej czy inkrustowanej kamieniami szlachetnymi, złotem, srebrem będę Wam opowiadał przy innych okazjach. Wydaje mi się, że to jest po prostu inny temat. To nie jest temat związany z biżuterią, która bazuje na tym, że jest ostra. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.